Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.
Anita Galatowska, dyrektor Ogniska Pracy Pozaszkolnej, zespół Przygoda. sześćset osób z zespołu, tysiąc dwieście kompletów kostiumów. Przynajmniej jest, mamy już zaliczone dziewięćdziesiąt dwa wyjazdy zagraniczne na festiwale międzynarodowe. Dwa tygodnie temu grupa dziecięca wróciła z Chin, a nie dalej jak trzy miesiące wcześniej przecież byliśmy w Indiach. Mamy wielkie plany jeszcze podbijania świata, ale nie my jako my. Nasz folklor i nasze miasto będzie słynne w świecie.
Przygoda jest z rodziną, jesteśmy przyjaciółmi i jest to druga rodzina.
Cały czas tańczymy, śpiewamy, jeździmy po świecie, mamy tu swoich przyjaciół, bawimy się.
Gdzie byłyście?
No byliśmy w różnych krajach, tak naprawdę na pięciu kontynentach świata.
Kostaryka, yy, Turcja, no Europa i...
Dla mnie to jest zabawa i dużo ciekawych poznanych ludzi i wspaniała przygoda ogólnie.
Kiedyś było tak, że dzieci przeważnie nie dotrwały dłużej jak do matury, ponieważ jak Państwo wiecie, kiedyś nie było u nas uczelni wyższych. Na szczęście to się zmieniło i w tej chwili świetna grupa studencka jest i mam nadzieję, że długo jeszcze będzie, będzie działać.
Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.